Przyjechał Dudkowski frajer z wielkich snów, na lepki uśmiech, na słodycz pustych słów. Myślał, tu postawię swój cholerny raj, a wbił go w bagno ten filipiński kraj. Kasa lała się strumieniem w piach i pył, majster z uśmiechem z jego marzeń kpił. Został fundamentem krzywym jak ich rząd, więc wkurwiony w sieci zrobił własny sąd. Hej Filipiny!
A tutaj policja stoi. Sprawdzają autka. A ja nie mam dokumentów. I don't have the documents. O. Ciekawe. A my w ogóle jedziemy po płytki, bo zabrakło, mimo że kupiłem dużo, dużo więcej płytek, to zabrakło ich 3. 3 płytki. I muszę zrobić 24 km dla 3 płytek. 12 w jedną, 12 w drugą. Ale kupię więcej, jakby się popsuły, to żeby chociaż jedna partia była. Płytki kupione. A wiecie, co jest najlepsze? Że wpisała tam klient Jerlin. Czy ja wyglądam na kobietę? <laughs> Ale mamy zniżkę. Naprawdę, to, że my ich nie rozpoznajemy po twarzach czasami, to tutaj przynajmniej mnie to od razu wpisują. <laughs> Oczywiście kojarzą mnie z żoną. Wolałbym, żeby wpisali moje imię, no ale to większego znaczenia nie ma. City Hardware, Sibulan. Zobaczmy jeszcze raz, czy stoją i czy będą mnie łapać. Bo ja nie mam prawo jazdy ze sobą. Słuchajcie, ale powiem wam, że miałem jakiś szósty zmysł. Znaczy, <laughs> nie, i go nie posłuchałem. Myślałem, żeby wziąć prawo jazdy przed wyjściem te międzynarodowe. I nie wziąłem. Widzę, wszyscy się zatrzymują. Tutaj czekają, bo wiedzą, że tam policja stoi. A ja sobie, kurde, nie wziąłem prawo jazdy. Bez kasku ludzie. Tak to wygląda tutaj. Kontrola policyjna.
Thank you. Łapią wszystkich, ale w większości ciężarówki sprawdzają. No, upiekło mi się. Muszę wziąć prawo jazdy, wyjąć z plecaka i wrzucić do samochodu, a przynajmniej zdjęcia, bo nie wiem, czy wiecie, ale na Filipinach bardzo często zdjęcia przechodzą, przynajmniej przechodziły. Do tego stopnia, że lecieliśmy samolotem i wystarczyło zdjęcie dowodu, żeby to przeszło. Tutaj macie 7-Eleven, jak się jedzie do Walencji z Sibulanu. Sibulan to w ogóle, nie wiem, czy wiecie, ale Sibulan to jest bardzo ważne miejsce, bo z Sibulanu odchodzą promy na Cebu. I to jest 12 km od resortu, więc to jest też miejsce, gdzie będziemy Was odbierać, jeśli będziecie przyjeżdżać, na przykład zwiedzając Cebu, to stamtąd. To jest jakieś, nie wiem, 20 minut maksymalnie, w zależności jaka jest trafik, prawda? Te 12 km. I to jest takie główne miejsce, jeśli chodzi o przyjazd na Filipiny, tutaj na Negros. No i poza tym jest też City Hardware, który jest dobrze wyposażony. Dobra, wracamy. We coming back to home, home, home. Płytki dowiozłem. Tutaj brakowało trzech. Mamy dwóch, ale kupiłem zapas. Jak widzicie, taras jest skończony. Teraz tylko zabrać te wszystkie kamienie i posadzić trawkę. Tutaj jeszcze kują. Tak to będzie tutaj zrobione. I potem zafugować. Więc ładnie to wygląda, co? Cześć, Mati! <laughs> Jeszcze mnie nie widzieli, jak wróciłem. Tutaj też kończą, zobaczcie sobie. O. Co, Mat? O co chodzi? Żelin walczy z drzwiami. Walczy, walczy i nie może walczyć. What's up? Don't go out, it's dirty.
But it's okay to step. Okay na ni siya tapakan, bro. It's okay to step already in this side. It's hard.
How you like it? I bring the tails. I don't get driver's license. Good the police don't stop me. Don't go there.
Then why you don't get the driver license?
I forget.
Regina Agnes.
How your forehead?
Bukol?
Come here. Show me your forehead. Patrzcie się, drugi raz się uderzyła wczoraj. Teraz już ma dwie kreski.
She have another boo-boo here at the back.
On the back too?
Yeah, I think she do like the microphone into the head.
Oj, moje dzieci mają twarde głowy.
She has not burned.
Matt też miał przecież, jak był mały, miał wargę rozciętą i trzy szwy. Ale już ma dwa takie guzy. Dobrze, wczoraj wieczorem to się stało, że nie przecięło skóry, bo wtedy był niedobrze. By był szpital grany. Dobra, idziemy dalej zobaczyć, co robią. Mamy godzinę już 15, więc zostało im 3 godzinki. 2 godzinki. Tak naprawdę pracy. Dzisiaj robili podkop tutaj dla zasilania dla Ajzy. To będziemy wszystko przenosić w ciągu następnych 2-3 tygodni. Tak, żeby była droga pełna. A tutaj już zaczęli robić ściany i... Good afternoon. O, tu już powoli łazienka powstaje. Drzwi zrobimy 80. Można powiedzieć, że pierwszy pokój będzie, tak? Tu będzie łazienka. Tutaj może jakąś kuchenkę zrobimy. Tu będzie po całości blat. Tak, żeby można sobie miejsce do pracy było. Z szafą, prawda, jakąś. Tu będzie łóżko, klimatyzacja nad łóżkiem i przesuwane drzwi prawie po całości, tak? Będzie pół metra ściany z jednej strony, pół metra ściany z drugiej strony i duże drzwi przesuwane tak, żebyście widzieli wszystko. No i tutaj będzie na środku łóżko. 1,80 m na 2 metry, taki jest plan, z szafkami po bokach, prawda? I telewizor tutaj na ścianie. Plus biurko po całości, lodówka, co tam jeszcze? Czajnik, prawda? Tak, żeby sobie herbatkę, kawkę rano zrobić, bo ja tak lubię. I tam miejsce właśnie na jakieś szpargały. Musi być tak, żeby można było rozłożyć co najmniej jedną, a najlepiej dwie duże walizki bez problemu, bo byłem kiedyś w takich pokojach hotelowych, gdzie nie było miejsca, żeby tej największej walizki rozłożyć sobie z rzeczami. Wiecie, jak się przyjeżdża na, nie wiem, 2-3 noce, to się tego wszystkiego nie wypakowywuje do szafy. Tak mi się wydaje. No i będziecie mieli tutaj 3,5 metra trawki, leżaczki, tutaj gdzie to wszystko jest i basen. Idziemy dalej zobaczyć.
O, tu już jest trochę więcej. Good afternoon. I tu też powoli, powoli zdejmują drewno. Nice. Dobra, nie będziemy przeszkadzać. We don't disturb. Za duży jestem na te przejścia tutaj. Więc prace idą powoli, powoli, ale idą. A, no i czekam na wycenę planów na budowę kolejnych apartamentów. Czy się zdąży, uda nam w budżecie zmieścić, to nie wiem. A, tutaj poza tarasem to dookoła będzie żwirek. A ja myślałem, że płytki zrobić, ale będzie żwirek. Who find the cat?
Charlie! Look at the reaction of Charlie.
Charlie. No chodź tu, chodź, chodź. No chodź tutaj do mnie. Oj, ty, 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 ty. Mamy kotka? Who is this cat? Who is this cat?
I don't know where they found that. I think
Who find the cat? It's very young.
Charlie. Charlie is the one who play with that.
No cio, cio, cio. Zostaw, it's very young cat. Yes, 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 yes. Oh, you don't scare? You don't scare? <laughs> Charlie się już mnie nie boi. Don't touch. Nie.
Magkuhan pa, mag...
No. Charlie, no.
Saan eh? Asa man to mag...
Charlie, no.
Picture?
Charlie, no. No. Sit. Charlie, sit.
Mana lang sa buntag.
Nie wolno. Oh, very good. Very good. Chodź tutaj, tak. Sit, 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 Charlie.
Doon na siya, oh.
Come here, sit. A jest, dobry. You remember.
Ha?
What happened?
Mopirma pa mo, mabasa na. Ugma na lang sa buntag. Ha? Ugma na lang kay gadala-dala na kag tuwalya, oh.
Nie wiem, skąd jest kot, ale chce się wspinać na... He's very young, like 7 dni? Bardzo młody kotek.
Kada adlaw ba picture sila.
Who? From where is this cat?
I don't know.
Who bring?
Charlie! Charlie is the one who found that.
Really?
Yeah.
Charlie
No, he keep on barking on that thing.
<laughs> Charlie znalazł kota. Koniec pracy, leję troszkę. Pokażę wam, tu już chyba płytki położyli. Jest. O, przygnietli trochę, żeby szybciej ten. O, thank you, thank you, very nice. One tiles left, yeah?
Yeah.
Okay, because I buy 3 extra for if broken some tiles. Because later maybe, you know, different color if I want to buy the same.
What's up? Charlie! Pójdziemy na górę jeszcze, tylko że muzyki nie ma.
Dali nakakauli.
Zobaczymy, jak tam robią. Zaczęło padać.
Mga on. Sultan niya, maulan man.
Cia! Cia! Co się stało z Charliem? You not scared, yes? Sit! Chodź tu, sit! No, już ucieka. Jeszcze się... Ale przynajmniej na mnie nie szczeka. Popatrzcie się, ile drewna. Tyle drewna. I jeszcze więcej. Ale wreszcie pokoje już widać. I idziemy w górę. Zobaczmy jeszcze tam, jak to wygląda. Tutaj od strony, tu widzicie, będą robić, już zrobili te layouty, żeby to wszystko wyrównać. Tutaj też pod okna. Chciałem dwa duże okna, tak żeby było widno w kuchni. Tym bardziej, że to jest strona zachodnia i tutaj praktycznie w ogóle nie będzie słońca, więc też będzie chłodno. To jest dobre akurat moim zdaniem. Tak samo dom mamy od strony, powiedzmy, zachodniej i tam słońca będzie tylko tyle, ile potrzeba. Nie będzie się tak bardzo nagrzewało. A na zewnątrz to wygląda tak. Dzisiaj robili tam. O, widzicie, rynna jest, ale wodę z rynny będziemy używać do podlewania. Będzie zbiornik specjalnie. I tak sobie leci ta woda. O. Więc ogólnie fajnie. Powoli nabiera to kształtów. Tutaj widzicie, kable już wszystkie są porozciągane. Wszystko jest przygotowane, czeka na podłączenie prądu. Tu będzie też sufit zrobiony i w łazience, a tutaj zostawię tak, jak jest. Tak mi się podoba, więc tak będzie. Jeszcze jeden luk na apartamenty i basenik. Tu będą płytki, nie wiem, czy wam mówiłem, ale zdecydowałem, że będą płytki, tylko nie wiem jeszcze jakie. Tak, te baraki przeniesiemy tam i będę mógł zrobić pomiary, gdzie będzie budynek dla pracowników. Prawdopodobnie będzie tutaj. Tutaj będzie basen i recepcja i wejście tam. Tak, i tam będzie parking na zewnątrz. Więc mniej więcej tak to wszystko będzie wyglądało.
No a tam kolejne 6 apartamentów. Bez widoku na basen, ale za to duże. Więc budowa, budowa i jeszcze raz budowa. Ale cieszę się, że jestem na Filipinach bardziej niż w Polsce. Tutaj przynajmniej troszeczkę odpoczywam. W Polsce jednak cały czas zapierdol. O kurczę, gdzie ten kot wszedł, zobaczcie sobie. <laughs> Look where going the cat.
Yeah, I see. Because she is scared with Charlie.
I think it's not the scare. Maybe he feels hot there.
She is also scared. Charlie is all the time barking. She's not barking.
Więc mamy nowego tutaj, wiecie, mieszkańca na budowie. Mamy tak już dwa psy i kota. A, trzy psy, tam jest jeszcze jeden.
Przyjechał Dudkowski frajer z wielkich snów, na lepki uśmiech, na słodycz pustych słów. Myślał, tu postawię swój cholerny raj, a wbił go w bagno ten filipiński kraj. Kasa lała się strumieniem w piach i pył, majster z uśmiechem z jego marzeń kpił. Został fundamentem krzywym jak ich rząd, więc wkurwiony w sieci zrobił własny sąd.